Dlatego zostań, potrzebuję cię tu. To, co w sobie mam, tylko dzielić mnie w dół. Zostań, poukładaj mi łzy, jedna z nich na pewno to ty. Zostań, potrzebuję cię tu. To, co w sobie mam, nie chcę dzielić na pół. Zostań, poukładaj mi łzy, jedna z nich na pewno to ty.
Witamy telewidzów z Berlina. Nad Stadionem Olimpijskim świeci słońce i mamy nadzieję, że również mecz przyjemnie nas zaskoczy. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Jesteśmy przekonani, że dzisiejsze spotkanie to będzie prawdziwa piłkarska uczta. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Frenkie de Jong oraz Marten de Roon zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty napastnik wystąpi dzisiaj Memphis Depay. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Memphis Depay, tu może być gol. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Prawdziwym mózgiem drużyny jest oczywiście Luka Modric. To pewnie przez niego będzie przechodzić większość dzisiejszych akcji.
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do gry na małej przestrzeni, właściwie nie sposób odebrać mu piłkę. Partnerzy z drużyny uwielbiają z nim współpracować, czemu zresztą trudno się dziwić.
Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Ivan Perisic. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Berghuis. Przy piłce Memphis Depay. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. No nie, trzeba to porządnie wybić. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Wijnaldum. Tak się powinno stopować ataki rywala. Frenkie. Dumfries. Podarowana teraz piłka. Modric teraz przy piłce. Z piłką Perisic. To środkowanie mogło być lepsze. Bez trudu połapali się przeciwnicy. Wijnaldum. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Sędzia odgwizduje koniec pierwszej połowy na Olympiastadion. Zapraszamy na przerwę. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. No, świetnie obronione to uderzenie. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie.
Mamy zatem powtórkę dzięki technologii Goal Line. No i widać wyraźnie, nie ma bramki. Niewiele zabrakło, ale to nie ma znaczenia. Gramy dalej.
Krótko rozegrana piłka. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Pomarańczowi tracą piłkę. Borna Sosa. Luka Modric. Modric. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji. Cierpliwie ją budują. Było blisko, lecz moment nieuwagi wystarczył, by zniweczyć całą akcję. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Może im dać prowadzenie! To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Okazja dla Holendrów do ataku skrzydłem. Piłkę przyjmuje Depay. Opłacił się ten wślizg. Odbiera piłkę. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Czy wykorzysta tę okazję? Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Modric teraz przy piłce. To już Luka Modric. Proszę bardzo, wykazał się teraz refleksem i chłodną głową. Z takim fachowcem między słupkami kibice nie muszą panikować. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Podanie teraz do Kowacicza. O, naprawdę, dobra obrona. Ponownie wznowią z rogu boiska. Stawiają na krótkie rozegranie. Podanie teraz do Kowacicza. To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Ostatnie 5 minut meczu przed nami, ciągle bez bramek. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Z poświęceniem i skutecznie. I teraz uderza. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. I strzela! Zespół będzie mu wdzięczny. Gwizdek i znowu gramy. Niektórzy spodziewali się może, że o tej porze będzie już po meczu, ale do rozstrzygnięcia losów spotkania potrzebna jest nam dogrywka. Luka Modric. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Kontra. Muszą się szybko cofać. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Borna Sosa. Podanie teraz do Kowacicza. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Teraz Brozović. To było całkiem sprytne. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę. Druga połowa dogrywki rozpoczęta. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Nici z tej akcji, aut dla drużyny przeciwnej.
Teraz Brozović. Mateo Kovacic. Piłkę ma teraz Modric. Modric raz jeszcze. Mario Pasalic. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Ale zablokowany ten strzał. A więc koniec. Wybrzmiał ostatni gwizdek. Duża odpowiedzialność, bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię. I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Dobrze to wykonał. Delikatne, techniczne uderzenie.
Tu trzeba było odwagi, taki strzał może się nie udać.
I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Lekki, techniczny strzał podcinką. Gol!
To mogło się skończyć łatwą obroną, ale dobrze wykonane musi się podobać.
Bramka! Nie! Świetna parada! I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Ciśnienie musi być olbrzymie. Jeśli nie trafi, to jego drużyna wróci do domu z niczym. Tak, brawo! Kapitalnie się teraz zachował bramkarz. To była interwencja, która wprowadza jego zespół do kolejnej rundy.
Trzeba przyznać, że wspaniale się zachował. Wygrał swoim kolegom ten awans.